Cześć, to drugi odcinek z cyklu dedykowanego osobom, które budują swój biznes w ramach modelu biznesowego Multilevel Marketing. Ja nazywam się Dominika Matczak i jak znasz już mój kanał, to wiesz, czym się zajmuję i kim jestem. Jak nie, to zapraszam Cię do poprzedniego odcinka, do odcinka numer jeden z tego cyklu pigułek do zbudowania fundamentów skutecznego M L M. I tam mówię odrobinę więcej o sobie, a nie będę się powtarzać, żeby nie tracić czasu. Punkt drugi, tych dwudziestu jeden punktów skuteczności, to jest ucz się codziennie. Dlaczego to jest takie ważne, żeby uczyć się codziennie? Jest taka zasada, że albo się rozwijasz, albo się zwijasz. I dzisiaj faktycznie, jak patrzy się na statystyki ilości informacji i wszystkiego, co dzisiaj mamy do dyspozycji, to mm, trzeba bardzo szybko biec, żeby nadążyć. To chyba było w Alicji Krainie Czarów, kiedy a tam chyba królik powiedział tak, że tutaj trzeba bardzo szybko biec, żeby zostać w miejscu. I faktycznie to jest bardzo adekwatne do dzisiejszego świata. Natomiast wiadomo, że jest taki natłok informacji i taka ilość tego wszystkiego, że nie jesteśmy w stanie tego przerobić. Zawsze to powtarzam, doba nie jest z gumy i z czegoś trzeba zrezygnować, a konto czegoś innego. Więc umiejętność podejmowania ważnych decyzji pod tytułem czego się uczyć, czego się nie uczyć, co, co jest istotne, co jest nieistotne, jest bardzo ważnym kryterium, ponieważ faktycznie nie da się nauczyć naraz wszystkiego. Małymi krokami tak, ale nie naraz wszystkiego. Jak ja to robię? Ja od dwa tysiące drugiego roku, tak jak już wspominałam w poprzednim nagraniu, jestem trenerem biznesu. Natomiast pamiętam siebie jeszcze w wieku dziewiętnastu lat, jak wyjeżdżałam, mieszkając w Katowicach, wyjeżdżałam do Warszawy na spotkania Instytutu Zarządzania, zdaje się, to tak wyglądało. Jechałam cztery godziny w jedną stronę, cztery godziny w drugą stronę, no bo jechałam wtedy maluchem, a po to, żeby być na czterogodzinnym spotkaniu. Czyli jak gdzieś ta umiejętność uczenia się, czy głód wiedzy i chęć uczenia się jest bardzo mocno wpisana we mnie i była dla mnie bardzo mocno naturalna. Jako trener biznesu też stale musiałam, to jest może złe słowo, no nie każdy musi się rozwijać, ale czułam potrzebę, żeby się rozwijać. Faktycznie mam to nawykowe. Nawykowe do tego stopnia, że ja na przykład dzisiaj bardzo często słucham. Słucham YouTube'a albo słucham audiobooków, słucham naszych wewnętrznych szkoleń nagranych, czyli generalnie czegoś słucham. I kiedyś wydawało mi się, że jestem wzrokowcem i ja nie umiem się uczyć słuchając. Miałam takie głębokie przekonanie i chyba tak było, że miałam tak bardzo organizm przygotowywany, tak bardzo byłam przyzwyczajona do tego, że uczę się poprzez czytanie, że nie umiałam słuchać. Wyłączałam się, uciekał mi umysł i nie słyszałam, nie zapamiętywałam tych danych. Natomiast w pewnym momencie odkryłam, że tak bardzo nie mam czasu czytać tyle, ile potrzebowałam czytać, czy tyle, ile chciałam zdobywać nowej wiedzy, że muszę się nauczyć słuchać. I z słuchaniem trochę jest tak, i co też zawsze powtarzam, że lepiej pięć razy posłuchać jednego audiobooka, niż raz nie przeczytać książki na ten temat. Bo to faktycznie często się tak kończy. Ja też mam taką bibliotekę pełną książek, których nigdy nie przeczytałam, natomiast przesłuchałam audiobooki do tych książek. I dlaczego to jest tak ważne, żeby nauczyć się na nowo uczyć, jeżeli też nie masz czasu? Czy jeżeli nie masz czasu i wydaje ci się, że nie jesteś w stanie się uczyć poprzez słuchanie, to po prostu złam ten schemat swojego myślenia i naucz się uczyć słuchaniem. Jeżeli nawet pięćdziesiąt procent nie usłyszysz, bo myśli ci odbiegną, ale z tego drugiego pięćdziesięciu, z tych drugich pięćdziesięciu procent wyciągniesz coś, co sprawi, że będziesz budować szybciej ten biznes, będziesz skuteczniejszy, będziesz lepszy, będziesz mm, bardziej efektywny, efektywna, no to już było warto posłuchać. Ja mam takie pozycje, które słucham wielokrotnie. Co więcej, dzisiaj już też na tyle mam dużo wiedzy, że nieraz słuchanie w normalnym tempie jeden zero jest dla mnie za wolne, bo szkoda mi na to czasu, bo za wolno mi idzie ta wiedza, bo już nakłada mi się wiedza na wiedzę i nie potrzebuję aż tak bardzo jej przemyśleć. Dlatego ja stosuję następujące rozwiązania. Na YouTubie jest możliwość przyspieszenia. Jeżeli ktoś dla mnie mówi za wolno, klikam sobie w prawym górnym rogu kropeczki i przyspieszam albo na jeden dwadzieścia pięć, albo na jeden pół. Na jeden i pół. Mam też abonament na Empik Go, to możesz mieć na Storytelu, na czymkolwiek sobie tam wymyślisz. I tam też za jakieś grosze, czyli dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt, wybieram sobie audiobooki, które chcę i tam też jest możliwość przyspieszenia ich, ale mogę wracać do poszczególnych rozdziałów i mogę sobie słuchać. Natomiast jeszcze to jest bardzo ważne, czy jak już albo zaczniesz czytać, albo nauczysz się słuchać, bez względu na to, którą metodę wybierzesz, no to wracamy jeszcze do punktu wyjścia pod tytułem czego się uczyć? Zdecydować, czego się warto uczyć. I odpowiedź na pytanie, czego się warto uczyć, to jest odpowiedź na pytanie, dokąd idziesz. Tak? Czy jeżeli dzisiaj w Twoim biznesie podjęłaś, podjąłeś decyzję, że chcesz budować biznes w ramach M L M i a, nie chcesz teoretycznie na przykład sprzedawać, wolisz konsumować, nie będziesz sprzedawać, natomiast chcesz budować biznes, to tak naprawdę i tak ta kompetencja sprzedażowa jest Ci potrzebna, no bo budowanie biznesu to też jest sprzedaż. Sprzedaż koncepcji biznesowej, sprzedaż pomysłu na swoją pracę. Więc w momencie, w którym wiesz na przykład, że tak nie lubisz sprzedawać i średnio sprzedajesz i generalnie te kompetencje nie są Twoje, to ja bym wzięła na tapetę na początek sprzedaż. Jeżeli czujesz się dobrze w sprzedaży, ale na przykład z liderowaniem masz bardziej do tyłu, albo z organizacją czasu, albo z głową, bo musisz sobie poukładać wszystko i nauczyć się myśleć we właściwy sposób. Właściwy mam na myśli taki, który Ci sprzyja i przybliża Cię do celów, no bo to jest dla mnie definicja właściwy. Tutaj nie ma dobra, złe, to jest bardziej kwestia, czy to mnie przybliża do mojego celu, czy mnie nie przybliża, czy mnie oddala. I teraz wyobrażając sobie, że masz taki obszar, który chcesz przepracować albo z głową, albo z czasem, albo z pewnością siebie, albo z liderowaniem, czy czymkolwiek, to wypisz sobie, co to jest właśnie za kompetencja, którą chcesz poprawić, albo poznać więcej produktów, cokolwiek to jest, i wtedy zacznij się szkolić z tego tematu. Jak to jest sprzedaż? Wyszukuj szkolenia na YouTubie. Bezpłatnych jest też od groma, nie musisz od razu płacić, jeżeli nie, nie masz pieniędzy. Książki na temat sprzedaży, właśnie Empik Go i inne tego typu rzeczy i zacznij eksploatować sprzedaż do tego czasu, aż poczujesz, że to już masz w kompetencjach takich, że ćwiczyć, ćwiczyć, ćwiczyć. Tylko pamiętaj jeszcze o jednym, że tak naprawdę wiedza niezastosowana jest wiedzą zupełnie bezużyteczną. Ja to zawsze powtarzam, że jest straconym czasem. To znaczy, jeżeli tylko będziesz teraz siedzieć i słuchać audiobooków na dany temat, ale nie będziesz tego wdrażać, to i tak się niczego nie nauczyłaś, nie nauczyłeś.
To ewentualnie posiadłość, posiadłość wiedzę. Tylko tyle. Jeżeli to Ci ma zaprocentować w swoim życiu, że jeżeli to Ci ma budować biznes, ma Ci budować Ciebie, to musisz to wdrożyć w codzienność. I pamiętaj o tym, że mm, każdy jest na jakimś etapie uczniem i nie będzie Ci wychodzić od razu i nie ma szans, żeby Ci wychodziło od razu. To potrzebujesz zapłacić swoją cenę właśnie na poziomie też nauki. A w tym nie ma nic złego. Pamiętaj, jak nic nie robisz, no to i tak nie osiągniesz swojego celu. Jak robisz, nawet popełnisz błędy, no to się czegoś nauczysz, jak wyciągniesz z tego wnioski, ale przynajmniej masz szansę za którymś tam razem robić to dobrze i lepiej. Więc warto się uczyć. Podsumowując, uczyć, jeżeli chcesz budować skutecznie biznes w ramach M L M, to uczyć się trzeba absolutnie codziennie. Pamiętaj o tym, że nauka nie jest elementem pracy. Nauka jest elementem rozwoju. Czyli jeżeli masz, przeznaczysz sobie cztery godziny na pracę, albo godzinę, albo osiem, to nie wliczaj nauki w rozwój, w pracę, bo to ci nie da realnie pieniędzy. To jest środek do celu, a nie cel sam w sobie. Nie? Czyli to jest narzędzie do zarabiania, ale nie na poziomie pośrednim, a nie bezpośrednim. Bezpośrednio no to są kontakty, to są inne działania i, i bardzo ważne jest, żeby tego mieć bardzo dużą świadomość. Natomiast ja osobiście słucham wszędzie. Zbieram się rano, chodzę po domu, krzątam się, robię śniadanie, jadę samochodem i tak dalej, i tak dalej. Jest mnóstwo takich przestrzeni, w których możesz się nauczyć słuchać. I mój syn to do, ze mnie na przykład bardzo mocno nakopiował, bo jest takie powiedzenie, że dzieci nas nie słuchają, za to nas naśladują. Ja faktycznie po moim z fascynacją obserwuję, jak kopiuję pewne rzeczy i dobre, i złe, więc to też jest taka refleksja, jak ważna jest ta praca nad sobą. I jak Iwo chodzi i słucha, to ja na przykład mam słuchawki i możemy sobie słuchać równolegle i nie przeszkadzamy sobie wzajemnie, bo każdy słucha swojego, a on krząta się, robi swoje rzeczy, ja robię swoje rzeczy, nie zagłuszamy się, bo jestem na słuchawkach, a on, a on słucha na przykład głośno. Da się znaleźć rozwiązania, nawet jak masz głośno w domu, jak masz dzieci, jak otoczenie niekoniecznie ci pozwala, możesz wziąć na spacer, możesz wziąć w różnych sytuacjach, po prostu kupić słuchawki za parę złotych i słuchać w ten sposób. Ucz się codziennie. To drugi punkt. A kolejne nagranie będzie o tym, żeby szukać sposobów, a nie powodów. Jest taki piękny cytat: kto chce, szuka sposobów, kto nie chce, szuka powodów. O tym, jak zacząć szukać sposobów, o tym, jak pozbyć się wymów kozy i w jaki sposób wdrożyć to w codzienność już w kolejnym nagraniu. Nie przegap go, a bądź na bieżąco, zasubskrybuj ten kanał, jeżeli tego jeszcze nie zrobiłaś, nie zrobiłaś. A, i zapraszam Cię też na mojego Instagrama, bo tam też będą dodatkowe treści. Dominika podkreślnik Matczak. Do zobaczenia!